Cześć, ja mam na imię Ola i witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który wydaje mi się być idealny na ten moment w roku, czyli no niestety, ale zbliżamy się do zakończenia lata. Ja w ogóle wypieram to ze swojej świadomości i ja jestem po prostu człowiekiem, który uwielbia, kiedy jest ciepło, nienawidzę, totalnie nie jestem jesieniarą, zupełnie, zupełnie nie. Dla mnie mogłoby być jak najdłużej jasno, ciepło, totalnie mówię, nie jestem jesieniarą, no ale jednak jakby nie było, zbliżamy się do tej jesieni i do zakończenia tego też lata, a co za tym idzie, stwierdziłam, że przygotuję dla Was kilka krótkich książek, które uda Wam się prawdopodobnie jeszcze właśnie zanim to lato końca dobiegnie przeczytać, a będą to książki właśnie takie jeszcze, bym powiedziała, letnie, bardzo duszne, z taką duszną atmosferą, które to właśnie tą duchotą, jakiegoś rodzaju takim trochę taką klaustrofobicznością się charakteryzują. Oczywiście o każdej powiem kilka słów. Są to krótkie tytuły. Wydaje mi się, że żadna z tych książek nie ma więcej niż 250 stron. Chyba najwięcej będzie około 230, coś takiego. Więc o tym będę Was też informować w przypadku każdej książki, będę to tutaj pisała. Więc nie rozwodząc się już dłużej, przejdę, myślę, do książki numer 1. A tym tytułem będą Dzikuski od Distate w tłumaczeniu Martyny Tomczak z wydawnictwa Mowa. Jest to jedna z najlepszych książek, które w ogóle miałam możliwość w tym roku przeczytać. Jest to pozycja, która mimo swojej niewielkiej objętości pozostała w mojej głowie bardzo wyraźnie, właśnie też ze względu na tą duchotę. Znajdujemy się mianowicie na Florydzie, gdzie cała też ta przyroda jest taka lepka, znaczy może nie przyroda, ale atmosfera tutaj jest taka lepka, no właśnie duszna, klejący jest gdzieś w ogóle ten klimat, bym mogła tak powiedzieć. Jakieś dziwne rzeczy zachodzą też w ogóle właśnie jeśli chodzi o ten ekosystem, bo w jeziorach na przykład dzieją się dość specyficzne rzeczy. Niemniej jednak mamy tutaj wielogłos narracyjny, co też jest bardzo ciekawe, który to wielogłos dziewczyn, kilkunastoletnich właśnie dziewczyn, będzie nam opowiadał o sprawie zaginięcia innej dziewczynki, na której to punkcie one miały obsesję. No i co się z tą dziewczyną stało? Czy ona w ogóle żyje? Jaki to ma właśnie związek z tym jeziorem, z jakimś tajemniczym chłopakiem, który nad tym jeziorem dużo przebywał. Ta książka jest mocno, mogłabym powiedzieć, może nie to, że symboliczna, co trzeba zagłębić się w nią nieco mocniej, trochę wejść pod same literki, pod taką fabułę, pod to, co te po prostu dziewczyny nam przedstawiają.
wykonać może minimalnie większą pracę myślową. Mówię, czytać między wierszami to na pewno, ale nie jest to jakieś bardzo wymagające. Natomiast ta książka, no mówię, do niej po prostu ja mam wrażenie, że się kleiłam. Nie mogłam się od niej oderwać i tu w jaki sposób właśnie one tą historię opowiadały, było niesamowicie takie magnetyzujące i no mówię, z tej książki jakiegoś rodzaju właśnie taka lepka, dziwna atmosfera po prostu biła. Także polecam Wam ją naprawdę bardzo mocno. Rzecz o obsesji też przede wszystkim, ale i o mocno dziewczyńskości, o tym, jak łatwo jest właśnie młodym osobom, młodym dziewczynom szczególnie komuś na przykład zaufać, a ta druga osoba może niestety nasze zaufanie wykorzystać w bardzo niecny sposób. Także tak się prezentuje pozycja numer 1 i zostając trochę w tym kręgu dziewczyńskości, nazwijmy to w ten sposób, chciałabym teraz wspomnieć o książce Strega, która została napisana przez Joan Lykke Holm, a przetłumaczona przez Justynę Czechowską, wydawnictwo Pauza. Tutaj ponownie mamy pewną grupę dziewczyn. One już są trochę starsze, bo mogą zostać zatrudnione, są już pełnoletnie po prostu. Pracują na wakacje właśnie w takiej małej miejscowości, która właśnie nazywa się Strega. Jest to fikcyjne miasteczko i one będą pracowały w hotelu, jako takie po prostu pokojówki, będą sprzątać pokoje. Ich praca jest bardzo taka monotonna, dni zlewają się ze sobą, ale wiemy, że dochodzi tam do pewnej makabrycznej sytuacji, mianowicie jedna dziewczyna zaginęła podczas pewnego przyjęcia w dniu, kiedy właśnie w tym hotelu miał miejsce taki event, takie właśnie duże wydarzenie. No i teraz pytanie, co się stało? Podobnie właściwie jak właśnie w tej poprzedniej książce w Dzikuskach. Też tutaj ta narracja jest bardzo ciekawa. To, że to jest takie monotonne, ale w sensie te ich zadania są takie bardzo monotonne, no i my zaczynamy się doszukiwać w tym w pewnym momencie, czy może coś nam umknęło, co mogło się wydarzyć, jaki drobny szczegół właśnie, jakiego drobnego szczegółu mogliśmy nie zauważyć, który doprowadził do tego właśnie zaginięcia. No i w ogóle o co tam chodzi. Jest to takie mocno właśnie klaustrofobiczne, nieoczywiste i ta książka może nie została ze mną jakoś szczególnie na długo, ale kiedy już o niej myślę, to też mam w swojej głowie taką atmosferę duszności, czegoś niepokojącego, czegoś klaustrofobicznego, bo ten hotel, to miasteczko jest w jakiś sposób odcięte od takiej większej społeczności, więc też było to coś naprawdę ciekawego, co myślę, że jeszcze przed zakończeniem wakacji taką zmysłową lekturę, bo tak też bym ją określiła, myślę, że warto sobie zapodać. I kolejnym tytułem, który też jako takie zmysłowe bym jak najbardziej mogła opisać, będzie to Anihilacja, czyli pierwszy tom z serii Southern Reach. Nie każę Wam czytać całej serii, bo z tym może też one nie są grube, więc jak najbardziej myślę, że można by było zdążyć do końca września, czy gdzieś tego tam 21 września, czyli do zakończenia, czy 22, nigdy nie wiem, ale nieistotne. Już jestem po maturze z geografii, mogę nie pamiętać. W każdym razie chociażby ten pierwszy tom, myślę, że warto się z nim jeszcze właśnie w tą porę roku zapoznać, szczególnie ten pierwszy, no i trzeci, no ale jednak żeby dojść do trzeciego, trzeba przeczytać drugi. W każdym razie ten pierwszy jest naprawdę bardzo mocno zmysłowy, wpływa właśnie na tą naszą wyobraźnię, z tego względu, że właśnie natura w tej książce odgrywa bardzo dużą rolę, ponieważ zaczynając od fabuły, mamy tutaj właśnie strefę X, czyli miejsce, które kilka lat temu zostało dosyć mocno, tak bym mogła powiedzieć, no po pierwsze odcięte w ogóle od jakiejś reszty cywilizacji i jest to przestrzeń, taki duży ekosystem, który fluktuuje, który zmienia się w bardzo taki niekontrolowany sposób. Jest to ekosystem, który mutuje, w którym powstają jakieś dziwne organizmy, nie do końca wiadomo, co się z nim dzieje i w związku z tym do tego też obszaru wysyłane są właśnie przez Southern Reach, czyli taką organizację badawczą, powiedzmy, ekspedycje badawcze, naukowe, które mają przeprowadzić pewnego rodzaju właśnie rozeznanie, o co tam w ogóle chodzi. No i tutaj w tym tomie obserwujemy ekspedycję 11, w której to biorą udział cztery kobiety, cztery różne, jeśli chodzi o swoje wykształcenie właśnie kobiety. Natomiast my to wszystko poznajemy z perspektywy biolożki, która też chociażby ze względu na swoje wykształcenie opisuje nam ten ekosystem, no bo dosyć szybko właśnie się w nim znajdujemy, z taką bardzo dużą szczegółowością zwraca uwagę właśnie na takie różne biologiczne jego aspekty, więc jest to niesamowicie takie detaliczne i ja się czułam, jakbym właśnie w tej dziwnej, mutującej strefie X się znajdowała. Także jest też pozycja mocno symboliczna, bardzo nietuzinkowa i to, jak właśnie ten autor nas hipnotyzuje, jak wpływa na naszą wyobraźnię, na naszą głowę, to jest coś niesamowitego. Sama ta historia też rozwija się w dość makabryczny sposób, bo kiedy kobiety schodzą do wieży, która jednak znajduje się pod ziemią, z ich ciałami, z ich umysłami zaczynają dziać się naprawdę niepokojące rzeczy.
Więc jest to bardzo właśnie taka niepokojąca rzecz, cała seria taka jest, no może bez tego tomu drugiego, znaczy no trochę też, ale na pewno mniej. Niemniej jednak ja od siebie tą pozycję napisaną przez Jeffa Vandermeera w tłumaczeniu Anny Gralak, już tyle razy o tym mówiłam, że pamiętam, z wydawnictwa Znak, naprawdę Wam polecam. I przechodząc do książki następnej, wrócimy trochę do tych tematów dziewczyńskości, kobiecości i będzie to pozycja od Alany S. Portero, Niedobry zwyczaj. Książka wydana przez wydawnictwo Filtry, a za przekład jest odpowiedzialna Agata Ostrowska. I w tej pozycji mamy do czynienia z dziewczynką transpłciową, która to ma około tak, nie wiem dokładnie ile lat, ale ona wchodzi w dorosłość, więc jest to taka trochę Bildungsroman. Ona poznaje siebie, chce jakoś zdefiniować siebie w świecie, z czym w sumie myślę, że mogę powiedzieć, że zmaga się gdzieś każdy poniekąd, natomiast ona ma to jeszcze utrudnione właśnie z tego względu, że sama ogólnie no, jest osobą no właśnie transpłciową, tym bardziej, że znajduje się w bardzo niesprzyjającym środowisku, dlatego że jest to maczystowska Hiszpania, natomiast jednak udaje jej się tej bardzo takiej bystrej i jednak chcącej zawalczyć o siebie, choć ma tutaj wiele momentów, które tą jej nadzieję na jakiś pewnego rodzaju dobry koniec dla siebie, dobrą przyszłość mogą zaprzepaścić, to jednak kobiety, również kobiety transpłciowe, z którymi wchodzi w mniejsze, większe rozmowy, jakoś pomagają jej właśnie w tej próbie zdefiniowania samej siebie. Jest to bardzo łamiąca i wielokrotnie taka przerażająca książka, perspektywa, też no bardzo taka, no jest to mocna książka i wielokrotnie taka przeraźliwa, natomiast ona dosyć mocno utkwiła w mojej pamięci i jest to jednak też pozycja, która uwrażliwia, to na pewno, jakby nie jednak, tylko to na pewno. No ale tą swoją gdzieś też brutalnością, bo ten świat, w którym się znajdujemy, jest naprawdę no taki bardzo niesprzyjający i brutalny po prostu. Też jakby nie było taki duszny i zatrważający, trochę też wnerwiający. No to z tą pozycją też myślę, że warto się jeszcze w tym najbliższym czasie zapoznać. Także dobrnęliśmy do połowy, bo nie powiedziałam w sumie, że też tych książek będę miała dla Was tutaj 8, a więc pozycją numer 5, już tutaj nie mam tej książki fizycznie, chciałabym, no ale tak się nie udało, jeszcze przynajmniej jest to Kobieta w fioletowej spódnicy Natsuki albo Natsuko Imamura w tłumaczeniu Wiktora Marczyka z tej serii wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego, bowiem to jest pozycja o obsesji, o bardzo dużym takim zafiksowaniu jednej kobiety na punkcie drugiej, ale absolutnie nie chodzi tutaj o jakieś takie wątki romantyczne. Po prostu nasza właśnie tytułowa kobieta w fioletowej spódnicy wie totalnie wszystko i interesuje się bardzo szczegółowo życiem kobiety w żółtym kardiganie. Z początku ta książka wydaje się być niczym spektakularnym, nawet powiedziałabym, że może nieco monotonny jest jej wydźwięk, bo widzimy to, że w sensie czytamy po prostu o takiej prozie życia tej kobiety w żółtym kardiganie, o której opowiada nam właśnie ta w fioletowej spódnicy. Natomiast w pewnym momencie ta książka przybiera bardzo niespodziewany ton. Zaczynają się dziać dość takie niepokojące rzeczy i skręca ona w zupełnie taki niespodziewany dla nas kierunek i z tego wszystkiego powstaje nam naprawdę niesamowity thriller psychologiczny. Widzimy tą obsesję, która prowadzi do bardzo, takie szaleństwo w ogóle, które prowadzi do no, jednak bardzo ja nie jestem w stanie, nie wiem, czy ktoś jest w stanie przewidzieć, do czego to w końcu tam doprowadzi, ale nie chcę zdradzać zbyt wiele, nie chcę mówić zbyt wiele, bo jest to też bardzo krótka książka, nie zajmie Wam ona wiele czasu, a naprawdę jestem w stanie Wam to zagwarantować, że może nie chcę użyć słowa ubawicie się tam dobrze, ale no ta książka mocno wpłynie na Wasz mózg, po prostu zryje Wam, kolokwialnie mówiąc, banie, przynajmniej mi tak właśnie, na mnie tak ona zadziałała. Tak więc Kobieta w fioletowej spódnicy powiedziałabym, że jest pozycją obowiązkową na zakończenie wakacji. Ja bardzo chciałabym się z nią nie to, że zapoznać, ale po nią sięgnąć po raz kolejny. Może właśnie bym sobie ją sprawiła, no i przeczytała, bo w sumie dlaczego by nie, skoro jest tak krótka. Kiedy mówiłam o książkach o dziewczyństwie i tych właśnie pozycjach, gdzie to kobiety, dziewczyny odgrywają bardzo dużą rolę, główną po prostu, jedyną nawet mogłabym rzec, to chciałabym jeszcze wspomnieć, jakoś się zapisałam ją sobie później, ona by pasowała, pasuje po prostu Do tej podkategorii, więc powiem o niej teraz i są to Stróżki Marii Halber z wydawnictwa Cyranka. Jest to bardzo przejmująca opowieść o przyjaźni, przyjaźni, która determinuje całe życie dwóch właśnie dziewczyn, które tą swoją przyjaźń zawiązały w bardzo młodym wieku i na dobrą sprawę nie znają po prostu życia bez siebie nawzajem. No i w momencie, kiedy dochodzi do tragicznej sytuacji, która je w pewnym momencie rozdziela, pytanie, jak mają teraz bez siebie żyć, jak ułożyć sobie, jak w ogóle odnaleźć się w świecie, w dorosłości, bo jest to też moment, kiedy ogólnie każdy z nas też, no właśnie jest to moment wchodzenia w dorosłość, więc jest to po prostu ciężkie, żeby w tym świecie się odnaleźć, a tym bardziej, kiedy straciliśmy osobę, która dotychczas no, była dla nas, jak była po prostu naszą drugą ręką, mogłabym powiedzieć. No a tym bardziej, że ta przyjaźń nie zakończyła się w najlepszych okolicznościach. O tym wszystkim czytamy z perspektywy jednej właśnie przyjaciółki. Widzimy całą tą sytuację gdzieś właśnie z jej strony, jej oczami i był to bardzo przejmujący obraz. Też książka, która opowiada o byciu dziewczyną. Jest to bardzo taka dziewczyńska opowieść o dziewczyńskich problemach, o tym, jak trudno jest właśnie być dziewczyną i wchodzić później w bycie kobietą, że tak to ujmę, może trochę, nie wiem, bez sensu, ale z drugiej strony też tak o tej książce w taki sposób myślę. Także ostrzegam, że jeśli po nią sięgniecie w najbliższym czasie, to jeszcze spotka Was płaczek na książce podczas lektury jakiejś książki, właśnie podczas tej, bo no, mi szkliły się oczy wielokrotnie, też mogłam odbić siebie nieraz jakąś swoją relację właśnie w którejś tam sytuacji opisywanej w kontekście właśnie tych dziewczyn, tej ich relacji, więc no jest to naprawdę bardzo dobra rzecz. Wiem, że ona też wygrała jakąś nagrodę albo była nominowana do pewnej takiej istotnej polskiej nagrody. Mogę to sprawdzić w sumie, bo aż sama jestem ciekawa, Wam to napiszę. Także polska, bardzo dobra rzecz. Jeśli jeszcze nie zapoznaliście się z nią, to myślę, że bardzo, bardzo warto. I teraz na zakończenie jeszcze dwie książki, o których chciałabym trochę powiedzieć może razem, ale z drugiej strony jakby to nie jest jedna książka, tylko że one w mojej głowie troszkę się zlały w jedną. Co prawda jedną ostatnio sobie rereadowałam w audio. Chciałabym bardzo wrócić do tej drugiej, bo czytając teraz opinię, żeby też przygotować się do tego filmu, widziałam, że Alex <laughs> napisała tam, że właśnie też jej te książki były dla niej podobne w pewnym momencie.
Ale później ta jedna skręciła w inną stronę, czego ja trochę nie pamiętam. Ale o jakich książkach w ogóle ja teraz mówię? Są to książki literatury skandynawskiej. Obie dzieją się też w lato, mianowicie są to Dorośli Marie Aubé i jeszcze druga książka to Utonęła Therese Bohman. Ja ostatnio właśnie robiłam sobie reread Dorosłych, więc mam tą książkę na świeżo. Tam rzecz dzieje się właśnie podczas wakacji, jest taka duszna pogoda, mamy naszą główną bohaterkę, która wyjeżdża do domku letniskowego, który współdzieli ze swoją siostrą oraz jej mężem. Natomiast wiemy, że oni tak nie do końca dobrze patrzą na to, żeby ona dalej była tą współwłaścicielką. Wyjeżdża tam właśnie w celu takiego trochę urlopu, ale też jej mama będzie tam świętować swoje 65. urodziny. Jest to książka pełna takiego niewysłowionego żalu, jakiejś takiego bólu i niewypowiedzianych właśnie pretensji wobec na przykład tutaj właśnie tej jej siostry, bo widzimy to, jak niesprawiedliwie były traktowane te siostry w dzieciństwie, przynajmniej no, kiedy obserwujemy tę sytuację oczami naszej głównej bohaterki. Też sprawa wygląda tak, że jest ona bezdzietna, a ma tak, jest po 30, nie wiem, czy nie dochodzi do 40, bo też zaczynamy tą książkę w momencie, kiedy ona zastanawia się i też w ogóle cała akcja toczy się w międzyczasie, kiedy to ona czeka na telefon ze Szwecji, gdzie to chciałaby zamrozić swoje jajeczka, by ewentualnie móc zajść w ciążę w późniejszym wieku. Więc też właśnie ta kwestia macierzyństwa i też to wywieranie presji trochę ze strony właśnie na przykład jej matki i też samo macierzyństwo w kontekście tej jej siostry. To są tutaj pewnego rodzaju istotne kwestie. Przygotujcie się też na to, że narracja, która jest właśnie nam tutaj prowadzona przez tą główną bohaterkę, ta główna bohaterka właśnie to jest taka kobieta dość mocno antypatyczna, w sensie z jednej strony możemy jej bardzo współczuć, bo spotkało ją no właśnie, no, chociażby to jej dzieciństwo i ta zazdrość też w stosunku co do siostry, zawiść swego rodzaju, która ja bym powiedziała, że jest uzasadniona. Możemy jej właśnie współczuć, ale z drugiej strony jest też bardzo wnerwiająca i podejmuje działania albo ma pewne myśli, wobec których no, kiedy na nią patrzę, nie mogę powiedzieć, że jest to pozytywna bohaterka, więc trochę mnie ona też denerwowała, ale ja takie też narracje bardzo lubię. Taki duszny też no, klimat właśnie z tej powieści bije, także Tak się prezentuje właśnie rzecz, jeśli chodzi o książkę Dorośli Marii Obe w tłumaczeniu Karoliny Drozdowskiej. Natomiast przechodząc do książki Utonęła, jednej z moich ulubionych autorek, Therese Bohman, jej nowa pozycja już do mnie leci, więc nie mogę się doczekać lektury najnowszej jej książki, czyli Góra Prawdy. Natomiast jeśli chodzi o Utonęła, to tutaj znowu mamy bohaterkę, która będzie jechała do jakiegoś domku. Tutaj ta kobieta też wyjeżdża do domku swojej siostry. Pierwszy raz będzie właśnie wizytować w nowym domu jej oraz jej męża, w sensie tej siostry i jej męża. No i właśnie też tutaj ta relacja siostrzeńska, w której to jest też bardzo wiele tajemnic, jakichś niewypowiedzianych sytuacji. No i jest to też pozycja, w której dochodzi do pewnej zdrady. Ale to jest w opisie, także myślę, że łatwo można się domyślić, ale to, jak argumentuje to nasza główna bohaterka i to, jak wygląda, przebiega jej właśnie proces myślowy, jest to też swego rodzaju thriller, myślę, że mogłabym tak o niej powiedzieć, także mówię, duszna atmosfera, trochę taka też lepka w tym wszystkim, no i również antypatyczna bohaterka, także nieco podobnie właśnie do poprzedniej książki, ale chciałabym ją sobie jeszcze, mówię, odświeżyć, więc nie będę tutaj kłamać i mówić jakichś rzeczy, których aż tak bardzo o niej nie pamiętam, ale myślę, że w sumie w audio to będzie całkiem dobry pomysł, aby sobie do niej wrócić. Także w sumie też dopiszę ją sobie do swojego jeszcze letniego TBR-u. Także tak prezentują się te książki. Krótkie pozycje, duszne, klaustrofobiczne, niewygodne, niepokojące książki, które chciałabym Wam polecić jeszcze właśnie na te w sumie ostatnie tygodnie, które są przed nami tych wakacji, a bardziej no lata, bo w sumie wakacje już końca, wakacje dla uczniów w końcu dobiegają, dla studentów jeszcze nie, no a jeśli już ani studentami, ani uczniami nie jesteście, no to pewnie wakacje w sumie to jest Wam termin nie do końca znany, ale nieistotne. W każdym razie mam nadzieję, że udało Wam się znaleźć tutaj coś dla siebie, że do lektury którejś z tych książek Was zachęciłam. Jeśli już może czytaliście te książki, to dajcie znać, co o nich myślicie, bądź też będę bardzo chętna, jeśli polecicie coś od siebie, co jeszcze udałoby się zdążyć po prostu właśnie przeczytać w niedługim czasie. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za poświęcony na oglądanie czas i widzimy się już niebawem. Pa, pa!